O, spoko. No tutaj do niedawna rosły drzewa, a teraz wszystko wykarczowane. No i cóż się dziwić, że mieszkańcy są źli. No bo była zieleń, były tereny, a będzie deweloperka. I teraz tak na szybko omówię na mapach i dokumentach. Mówimy o tym terenie. Tutaj to zostało wykarczowane. Ten teren jest własnością spółki handlowej, czyli pewnie dewelopera. Tutaj mamy spółki prawa handlowego, taki bordowy kolor. No i teraz pytanie, dlaczego tutaj deweloper wykarczował właśnie ten teren zielony, który jest w miejscowym planie zagospodarowania zielony teren, który pokazywałem przed chwilą, skoro nie można tam nic budować. Dzisiaj to pytanie też zadawałem, zastanawiało mnie to. No ale odpowiedź jest chyba już dla mnie jasna, bo jak popatrzymy w studium zagospodarowania kierunkach, no to ten teren pan burmistrz Artur Kozioł proponuje jako budowlany. Tu są jeszcze takie znaczki, że to jest teren osuwiskowy, ale to tam jakoś można ominąć, jak widzicie. Jeszcze raz, w miejscowym planie obecnie obowiązującym jest to faktycznie teren zielony, więc nie wolno tam wycinać. No ale zgodnie ze studium ma to być teren przeznaczony pod zabudowę jednorodzinną. Jeszcze jedno wyjaśnienie, które się dzisiaj spieraliśmy. Tu jest uchwała wprowadzająca miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego obszar C, czyli ten teren. I tutaj jest dla zabudowy mieszkaniowej jedno miejsce postojowe lub jeden garaż na jeden dom jednorodzinny. Dla zabudowy mieszkaniowej jednorodzinnej MN oraz zabudowy mieszkaniowej MNU jest tylko jedno miejsce postojowe wymagane. No i ja podejrzewam, że już deweloper czy właściciel próbuje sprzedać tę działkę, zaznaczając, że w studium jest ona przeznaczona jako pod cele mieszkaniowe. Te osuwiska jakoś sobie tam zawsze można ominąć jakąś tam opinią. No i dzisiaj to nie było powiedziane ze strony urzędu, prawda? Czyli pół roku temu jeszcze, bo studium było wyłożone niedawno, pod koniec 2023, a ma być klepnięte już po nowej kadencji. Ten teren miał być przeznaczony pod zabudowę jednorodzinną, a dziś zastępca burmistrza już tam mówi, że będzie użytek ekologiczny tworzył, mimo że to wszystko zostało zrównane z ziemią. Teraz użytek ekologiczny, żeby tylko zatrzymać tą zabudowę. Zobaczcie, jaka zmiana narracji. To tyle ode mnie. Przemyślcie sobie sami, czy podejście urzędu jest rozsądne i czy jest uczciwe wobec mieszkańców. I cieszcie się, że mieszkańcy tacy jak ja, tutaj mówię do mieszkańców Raciborska, protestowaliśmy w 2020 roku przeciwko właśnie temu nowemu studium, bo już prawdopodobnie byłby uchwalony plan i w ogóle nie byłoby tam terenu zielonego, tylko już byłaby zabudowa mieszkaniowa na całym tym terenie i można byłoby tam legalnie budować. To tyle. Pozdrawiam. Pan Bartek ze Stowarzyszenia Otwarta Wieliczka. Cześć.